Cześć dziewczyny! Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o chemioterapii. Chciałabym się przyjrzeć tym efektom niepożądanym, które zdarzają się najczęściej. Dostaję od Was wiele zapytań, często w trakcie rozmów przewija się pytanie, jak mogę się czuć po chemii, co jest normalne, co już powinno mnie zaniepokoić. A więc chcę dzisiaj przejść pokrótce przez te wszystkie efekty, które najprawdopodobniej dotkną i Was. Niektóre z nich są gorsze, niektóre lepsze. Same usłyszycie za chwilkę, a więc co? Zapraszam Was serdecznie. Informacja o zaleceniu chemioterapii w Waszym przypadku będzie prawdopodobnie tak mocnym i dużym przeżyciem jak samo przejście przez chemioterapię. Wiadomo, w trakcie leczenia będą gorsze i lepsze dni. To jest normalne w całym procesie, a więc tym dziewczyny się nie przejmujcie. Starajcie się bardzo dbać o siebie w tym trudnym czasie. Natomiast chciałabym tutaj podkreślić, że każda z nas jest inna i każdy przypadek raka w naszej sytuacji będzie inny. Na to, jakie leczenie zostanie nam zaproponowane, składa się wiele informacji. Chodzi tutaj o podtyp biologiczny raka, o chociażby skalę histologicznej złośliwości, czy tą skalę NST w przypadku raków inwazyjnych, a więc tu tych informacji naprawdę jest sporo, które trzeba zebrać razem, aby one ułożyły się w jakiś spójny obraz i na tej podstawie lekarz jest w stanie zaproponować nam najlepsze leczenie. Mówię to dlatego, żeby uczulić Was, że niekoniecznie takie porównywanie schematów leczenia mojego versus kogoś innego zadziała. Może nie wiecie wszystkiego o przypadku swojej koleżanki, kogoś znajomego, aby porównywać to ze swoją sytuacją, a więc byłabym bardzo ostrożna w porównywaniu takich sytuacji. I również myślę, że wpływa to też demotywująco, a więc dziewczyny, skupmy się na tym, żeby doskonale znać naszą sytuację, aby pytać, zadawajmy lekarzowi pytania, dlaczego takie leczenie, co dany lek ma na celu zrobić. Wtedy będziemy dobrze poinformowane i będzie nam łatwiej podejmować decyzje w dalszym procesie leczenia. Jakie są te standardowe efekty uboczne i te najczęstsze, z którymi się stykamy? To na pewno ogólne osłabienie i otumanienie. Ja pamiętam po pierwszej swojej chemii, po wlewie, ja zaczynałam od chemii czerwonej, to pamiętam, kiedy zeszłam z fotela, to poczułam się tak, jakbym była w świecie rzeczywistym, ale też nie do końca. Tak wszystko do mnie docierało z Z opóźnieniem. I też chyba te bodźce z zewnątrz nie do końca do mnie docierały. A więc to jest naturalny efekt chemii, potrzeba czasu, to jest duży szok dla organizmu, cała ta dawka leków, cytostatyków, którą dostajecie, a więc po prostu trzeba sobie dać czas, obserwować swoje ciało, ale niczego nie przyspieszać i nie nadwyrężać. Na pewno senność jest takim objawem też typowym dla tych efektów przyjmowania leków chemioterapeutycznych. Tutaj dziewczyny, ja myślę z własnej perspektywy, doświadczenia, warto ten okres po prostu tych pierwszych kilku dni po chemii przeleżeć, przespać. Tak naprawdę to jest trudny czas, bo nie za wiele możecie, jest się słabym generalnie, to osłabienie gdzieś potęguje się, a więc no, wysiłkiem może być jakieś duże spacery, chodzenie, także trzeba w miarę swoich możliwości obserwować swoje ciało i próbować delikatnie je testować, na co możemy sobie pozwolić w danym momencie. Co jeszcze? Uczucie metalicznego posmaku w ustach. Zdecydowanie w ciągu kilku pierwszych dni po podaniu leku, tak, będziecie czuć taki metaliczny posmak w ustach. Dlatego chyba jeszcze dodatkowo bardziej smakują rzeczy, które mają zdecydowany smak. Nie wiem, czy Wy tak będziecie mieć lub miałyście. Ja zdecydowanie lubiłam pokarmy ostre w chemii. Wydaje mi się, że to zabijało trochę ten posmak metaliczny. Lubiłam kwaśne rzeczy, lubiłam zimne rzeczy, czyli takie smaki, które były bardzo zdecydowane. One pozwalały chociaż na chwilę zapomnieć o tym metalicznym posmaku w ustach. Będziecie też pewno odczuwały nadwrażliwość na zapachy, trochę tak jak czasem bywa w ciąży, ale myślę, że nie aż w takim natężeniu. Ja pamiętam, że ilekroć próbowałam czyścić okna, na przykład Windexem, jakąś szybę, albo jakimś środkiem czyściłam blaty, to po prostu ten zapach tej chemii bardzo mnie odciągał i wtedy też przeszłam na wszystkie środki z octem i ten ocet jakoś byłam w stanie go stolerować, natomiast tych wszystkich chemicznych zapachów absolutnie nie. No i takim Waszym towarzyszem nieodłącznym, zwłaszcza w tych pierwszych dniach po podaniu chemii, mogą być nudności. Wymioty rzadziej, choć pewnie na początku będą się też zdarzać, ale dostajecie bardzo silne leki przeciwwymiotne, które blokują ten efekt. A więc naprawdę ta chemia w dzisiejszym świecie jest znośna.
Z tych bardziej uciążliwych efektów przyjmowania chemioterapii to zdecydowanie ból gardła i ból przełyku. Związane to jest z tym, że chemioterapia podrażnia śluzówki jamy ustnej przełyku i po prostu czasem trudno cokolwiek przełknąć. Dlatego warto stosować jakieś płukanki, płyny na gardło, nawilżać dobrze tę śluzówkę. Pojawić się może też biały osad w jamie ustnej, co jest takim efektem infekcji grzybiczej. I wtedy warto zaopatrzyć się w taki płyn nystatyna, on jest na receptę. Natomiast na początku, przy pierwszej wizycie, kiedy będziecie mieć chemię, zazwyczaj lekarz wypisuje receptę na te leki, których będziecie potrzebować w późniejszym okresie. Co jeszcze z tych nieprzyjemniejszych efektów? Na pewno rozstrój żołądka, takie uczucie pełności, wzdęcia. U mnie to było coś, co mi towarzyszyło notorycznie. Strasznie tego nie lubię. Miałam wrażenie, tak jakbym połknęła, nie wiem, oponę. Taka się czułam strasznie napompowana. Mogą się też zdarzyć zaparcia, biegunki. Też często, niestety albo stety, pojawia się też raczej wzmożony apetyt, co wiele ludzi dziwi, że w chemii się tyje bardzo często niż chudnie. I to jest niestety efekt sterydów, które są podawane razem z lekami cytostatycznymi, a sterydy z kolei powodują wzrost łaknienia, a więc często może być tak, że po prostu poczujecie, że macie większą ochotę na jedzenie. Nie ma się co przed tym wzbraniać, wiadomo, lepiej jeść coś jakościowo dobrego, ale dziewczyny, jeżeli czujecie potrzebę zjedzenia, to po prostu róbcie to. Organizm potrzebuje więcej siły w tym czasie na odchudzanie, na inne jakieś kuracje dietetyczne przyjdzie czas później, a warto w tym szczególnym czasie zadbać o siebie. Co jeszcze? Ja mam tutaj ściąga, więc delikatnie zerkam w swoją prawą stronę. Na pewno problemy skórne pojawiają się dłoni i stóp. Czasem powoduje to złuszczanie, chemia, wlewy chemii powodują złuszczanie się naskórka. Wygląda to tak, że ta skóra schodzi z dłoni i z palców. Jest to też trochę bolesne. Nie wygląda to estetycznie. No, jest to jeden z efektów. Warto udać się do podologa, zakupić jakąś maść, o czym podolog może nas zdecydowanie poinformować. Czasem warto zgłosić to też do jakiemuś lekarzowi pierwszego kontaktu. On może wystawić receptę na jakąś maść, która jest zrobiona z dużą dawką witaminy E i A, która będzie ułatwiała gojenie się tych ran. Co jeszcze? Odklejanie się płytki paznokciowej. Słuchajcie, to też jest Ja akurat tego nie przeżyłam, ale miałam wśród swoich znajomych trochę osób, którym niestety ta płytka paznokciowa gdzieś odchodziła. Oczywiście jest to tymczasowy efekt, pamiętajcie o tym, niech Was to nie przeraża, ale może się zdarzyć, że wda się po prostu jakaś infekcja grzybiczna i te paznokcie, płytka paznokciowa będzie po prostu samoistnie odpadać. Oczywiście nie zdarza się to bardzo szybko, ale ona stopniowo jak gdyby odkleja się od powierzchni paznokcia i odpada. Potem natomiast wyrastają nam piękniejsze, zdrowsze paznokcie, a więc słuchajcie, trzeba zagryźć zęby i to przetrwać. Co jeszcze? Problemy z czuciem związane z podrażnieniem zakończeń nerwowych. To też się często zdarza, to czasem przechodzi wraz z zakończeniem chemii, czasem trochę się jeszcze utrzymuje się przez dłuższy czas. Polega to na tym, że często trudno nam jest coś wziąć w ręce, jakąś szklankę, nie czujemy dobrze uczucia ciepła, zimna, przez to te nasze palce są takie bardziej zgrabiałe. To też zdecydowanie jest takim efektem bardziej uciążliwym. Pojawiają się też krwawienia z dziąseł, mogą się pojawić samoistnie tworzące się siniaki, wybroczyny. To wszystko związane jest z małopłytkowością, czyli obniżeniem w naszym organizmie płytek krwinek czerwonych. Również zespół ręka-stopa, czyli coś podobnego jak to złuszczanie skóry, naskórka. Polega to na tym, że pojawiają się takie owrzodzenia na wewnątrz stóp i dłoni, ale to zdecydowanie też jest efekt, który przemija z czasem. Także no, nie chcę Was tutaj, dziewczyny, straszyć, te wszystkie rzeczy mogą się Wam zdarzyć. Również może być tak, że oprócz jakichś mdłości, zwiększonego apetytu, nie będzie się Wam nic innego przydarzało. Zdarzają się też podrażnienia aparatu słuchu, także to wszystko może się zdarzyć. Mi się wydaje, że i tak pomimo tego wszystkiego warto o tym wiedzieć, bo wtedy jesteśmy w stanie zareagować. Jeżeli zdarzy się coś takiego, możemy zgłosić to lekarzowi przed kolejnym wlewem. A kiedy z kolei powinnyśmy się niepokoić i kiedy jest sytuacja, w której musimy jak najszybciej udać się do lekarza? Zdecydowanie będzie to sytuacja, w której gorączkujemy. Jeżeli gorączka pojawia się i trwa przez kilka godzin, utrzymuje się powyżej 38 stopni, to wtedy zdecydowanie trzeba udać się na SOR. Być może przydarza się nam wtedy gorączka neutropeniczna. Jest to związane bardzo z szybkim rozkładem komórek, które odpowiadają za naszą odporność w organizmie i chronią nas przed infekcjami grzybiczymi i zapalnymi. I trzeba tutaj zgłosić się do lekarza. Zazwyczaj sprawdza się morfologię i wtedy następuje dalsze działanie.
Także to jest sytuacja, w której absolutnie nie zastanawiamy się, tylko jedziemy na SOR. Jakie jeszcze inne sytuacje? Na pewno utrata świadomości, jakieś zaburzenia świadomości, długotrwałe wymioty, długotrwała biegunka. To są wszystko sytuacje, w których zdecydowanie musimy udać się do lekarza. I najważniejsza sprawa, kiedy wypadną mi włosy? No dziewczyny, nie ma się co łudzić. Włosy wypadną, zwłaszcza jeszcze w przypadku brania chemii czerwonej, która jest taką dosyć mocną chemią, która działa od razu, chociaż każda z tych chemii działa naprawdę silnie na komórki nowotworowe i wszystkie komórki, które w naszym organizmie dzielą się najszybciej, a więc to są zazwyczaj komórki, które znajdują się w paznokciach, we włosach. Te włosy wypadną zazwyczaj około 12 do 14 dnia po pierwszym wlewie chemioterapii. I jest to taki efekt, który dzieje się, te włosy dosyć szybko wypadają. Ja myślę, że w przeciągu 2-3 dni one bardzo się zaczynają, tak powiedzmy od tego 12 dnia zaczynają bardzo w dużych ilościach wypadać. I wtedy dobrze jest te włosy przyciąć. Ten efekt wtedy tych włosów, które widzicie na podłodze, w innych miejscach na poduszce, nie będzie taki przytłaczający. I no widzicie, przy czesaniu po prostu będziecie trochę wyciągać te włosy garściami. Wtedy warto te włosy zgolić i potem po prostu zaopatrzyć się w jakąś chusteczkę czy w perukę. Nie bójcie się, te włosy odrastają, to jest tylko tymczasowa sytuacja. One odrastają nawet piękniejsze, bujniejsze, zdrowsze, także naprawdę wielokrotnie są kręcone, czy to na początku, czy potem czasem nawet to kręcenie włosów utrzymuje się przez dłuższy czas. Dlatego trzeba to przetrwać. Jeżeli lubicie perukę, zaopatrzcie się w perukę. Jeżeli myślicie, że to jest coś dla Was, jeżeli wolicie turban, to po prostu znajdźcie sobie jakąś ładną chusteczkę, turban. Jest dużo pięknych rozwiązań. Ja osobiście nie miałam peruki, bo nie czułam się w niej dobrze, nie wyobrażałam sobie, że mogłabym ją nosić. Miałam natomiast chusteczki, czasem chodziłam z łysą głową i jakoś wszystko było do zaakceptowania. A więc pamiętajcie, że jest to okres tymczasowy i te włosy wrócą i odrosną. Tutaj też warto zwrócić uwagę, że włosy z całego Waszego ciała po prostu wypadną, co jest akurat plusem, jeżeli chodzi o nogi, nie trzeba ich tak depilować. Ja akurat może za tym troszkę tęsknię, ale bez przesady. Natomiast coś z rzęsami i brwiami, one też niestety wypadną, jeżeli będziecie mieć dokładkę z chemii chociażby białej, to z czasem te rzęsy i brwi też wypadną. No w najlepszym wypadku mocno się przerzedzą. Dlatego warto zrobić też ten makijaż permanentny, o którym mówiłam w innym odcinku. No i co robimy, żeby jakoś sobie uprzyjemnić życie, umilić ten czas po wlewie. Dbamy o siebie, dużo odpoczywamy, pijemy dużo wody, 2-3 litry dziennie, to naprawdę jest taki dobra dawka. Pamiętajmy też, jeżeli mamy dzieci, słuchajcie dziewczyny, to zwłaszcza na początku, te pierwsze 2 dni po wlewie, 2 do 3 dni, warto odseparować się od dzieci, nie przytulać się do nich. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, dla mnie to też była bardzo trudna sytuacja, tym bardziej, że miałam dziecko, które miało wtedy 5 miesięcy i bardzo mnie potrzebowało. I to tak naprawdę lekarze tutaj uczulają, mówią, żeby się nie przytulać, nie mieć za dużej styczności z dziećmi, dlatego że te leki wydalane są różnymi wydzielinami z waszego ciała, wiadomo, mocz, ślina, pot. I też no, po prostu możecie trochę sprzedać tych wydzielin waszym dzieciom, waszym najbliższym. Dlatego warto na to uważać. W sytuacji, kiedy macie dzieci w wieku szkolnym, przedszkolnym, te kilka dni po chemii może warto się odseparować, odizolować, poprosić kogoś, aby przejął opiekę nad dziećmi w te pierwsze dni. Tak samo jeżeli dzieciaki będą chorować, trzeba testować swój organizm, może będziecie to dobrze znosić, a może trzeba będzie Was odizolować na jakiś czas, także to też miejcie gdzieś tam na uwadze. Ja miałam o tyle dobrą sytuację, że miałam męża, który cudownie się sprawdził i przejął opiekę w 100% nad dziećmi. Miałam też duże wsparcie w rodzinie mojego męża. Tutaj chciałam serdecznie podziękować moim ukochanym teściom, mojej szwagierce, wszystkim szwagierkom, szczególnie Magdzie, która bardzo zaopiekowała się dziećmi i naprawdę bez nich nie dałabym rady. A więc przygotowanie sobie takiego kręgu osób, które będą w gotowości, będą w stanie Wam pomóc, zwłaszcza te kilka dni po chemii jest ważne. I tutaj pytanie bardzo częste, jak długo będzie utrzymywał się ten efekt takiego osłabienia, zmęczenia? Zazwyczaj po 3, 4, no 5 dniach to już powinnyście wracać do formy. U mnie to było tak, że brałam chemię w środę, a już w sobotę wieczorem zazwyczaj wracałam do formy i niedziela już była takim dniem, gdzie czułam się już naprawdę w dobrej kondycji. Dlatego często już w kolejnym tygodniu ćwiczyłam i tutaj a propos dziewczyny, namawiam Was też do jakiejś aktywności fizycznej. To naprawdę nie musi być Nordic Walking, na pewno nie pływanie, dlatego że w momencie przyjmowania chemii też unikamy skupisk ludzkich i unikamy na pewno basenów, tam jest dużo bakterii, nie chcemy, mamy obniżoną odporność, nie chcemy łapać żadnych infekcji bakteryjnych, grzybiczych, dlatego takie miejsca nie są dla nas. Jeżeli mówimy o aktywności fizycznej, spacer będzie świetnym rozwiązaniem.
Możemy umówić się z koleżanką, która weźmie nas na właśnie spacer po okolicy, powdychamy świeżego powietrza, trochę się poruszamy, jeżeli mamy więcej siły, możemy poćwiczyć na świeżym powietrzu. Wszystkie takie aktywności są wskazane, to powoduje, że organizm szybciej wraca do formy i te leki też szybciej się metabolizują w Waszym organizmie, dlatego o tym nie zapominajcie, dziewczyny, to naprawdę bardzo pomaga, choć ja wiem, że ta motywacja do zaczęcia ćwiczenia w takim okresie jest bardzo trudna, ale zobaczycie, jak zaczniecie, to się na pewno poczujecie lepiej. I co jeszcze, tak reasumując, dziewczyny, ta chemia naprawdę dzisiaj jest do przetrwania. Myślę, że trochę krzywdzą nas te wszystkie obrazy i stereotypy, które mamy w głowie o chemioterapii, o osobie, która leży przypięta do wenflonów, ledwo żywa. Dziewczyny, które biorą chemię, które są w moim wieku, są młodsze, starsze, naprawdę zazwyczaj dobrze znoszą tę chemię. Po wlewie często jesteśmy osłabione, jest gorzej, ale potem po kilku dniach wracamy do formy. Zresztą nie mamy też takich możliwości, żeby leżeć. Mamy często dzieci małe, które potrzebują naszego wsparcia, naszej opieki i one też nas napędzają, są naszym motorem do działania. A więc naprawdę chemię da się przeżyć, trzeba sobie dać czas. Kiedy czujemy, że potrzebujemy odpoczywać, odpoczywamy. Kiedy czujemy, że chcemy poćwiczyć, ćwiczmy. Kiedy chcemy zjeść więcej, róbmy to. Pamiętajmy o sobie, dbajmy o siebie. Pamiętajmy o lekach przeciwbólowych, przeciwwymiotnych. Zazwyczaj lekarz powinien Wam dać na wejściu Emend lub jego odpowiednik, który jest dobrym lekiem przeciwwymiotnym, wyłączającym ośrodek odpowiedzialny za uczucie wymiotów w Waszym organizmie. Atossa jest też lekiem na receptę, który możecie już będąc w domu też zażywać, jeżeli będziecie czuły długotrwałe nudności, jeżeli będą Was męczyć wymioty. Nie bójcie się zażywać tych leków, one są po to dla Was, aby Wam pomogły. I naprawdę, dziewczyny, dacie radę. To jest tylko etap w Waszym leczeniu, w Waszym życiu. On minie i potem będziecie czuć się zdrowo. Pomyślcie o rzeczach, które są miłe. Pomyślcie, zwizualizujcie sytuację, w której będziecie zdrowe. Co zrobicie wtedy? To wszystko naprawdę pomaga wyzdrowieć. Ja wierzę, że tak będzie. Ściskam Was mocno, dziewczyny. Trzymam za Was kciuki i zapraszam Was na kolejne filmiki. Cześć!